Cześć, nazywam się Gosia Sztandke, jestem psychoterapeutką, terapeutką uzależnień. Dziś chciałabym powiedzieć Ci trochę o mechanizmach uzależnienia. Odpowiedzieć na takie pytanie, trochę powiedzieć o aspekcie psychologicznym tego, dlaczego się uzależniamy i dlaczego tak trudno jest wyjść z tego, przestać pić, wyjść z uzależnienia. W pierwszej kolejności tak pomyślałam, że warto by było odpowiedzieć na takie pytanie w ogóle, dlaczego sięgamy po ten alkohol, co nas motywuje do tego. I w aspekcie psychologicznym właśnie mówi się o motywacji zewnętrznej i motywacji wewnętrznej do sięgania po alkohol, po używki. Motywacją zewnętrzną jest przede wszystkim czynnik kulturowy i czynnik psychospołeczny, społeczny, interpersonalny. Jeśli chodzi o czynniki kulturowe, no to wiadomo, że w naszej kulturze, jeśli chodzi o Polskę, no to mamy wpisane to, że w pewnych okolicznościach, w pewnych wydarzeniach ten alkohol jest. No chociażby Sylwester, imprezy, urodziny czyjeś, no to mamy, tak zasadą jest, że w większości domów, w większości środowisk, że ten alkohol nam towarzyszy, że to jest taki nieodłączny element imprez. Drugim kawałkiem, no to jest czynnik właśnie społeczny. To, że w pewnych środowiskach, jeżeli się wychowujemy, w środowiskach, gdzie ten alkohol jest na co dzień, gdzie towarzyszy, gdzie alkohol, picie, spożywanie alkoholu jest normą, no to w takich środowiskach osoba, która się w tym wychowuje, no to też uczy się tego, że normą jest, że ten alkohol towarzyszy życiu codziennym, że normą jest, że ten alkohol jest, że się go pije i tak jak pracuję z osobami, no to one mówią, no jak to w ogóle, jak przecież wszyscy piją, to jest normalne. Także tutaj ten czynnik społeczny jest bardzo ważny, jeśli chodzi o motywację, pierwszą inicjację, jeśli chodzi o alkohol. Też czynnik interpersonalny, czyli odkrywanie tego, że alkohol jest towarzyszem właśnie imprez, jest pomocą w przełamywaniu jakichś różnych barier, że w spotkaniach, no to się wiąże trochę też z społecznym, ale że w przełamywaniu jakichś barier, w integracjach firmowych, że normą jest, że ten alkohol musi być. To tak, jeśli chodzi o motywację zewnętrzną. Natomiast to, na czym ja bym bardziej się chciała skupić i o czym więcej powiedzieć, to o motywacji wewnętrznej osoby, która sięga po alkohol, ponieważ to właśnie ta motywacja wewnętrzna, ta właśnie motywacja wewnętrzna sprzyja rozwojowi mechanizmów uzależnienia. Wiadomo, że zewnętrzne, czyli czynniki kulturowe, czynniki społeczne zachęcają nas do tego, żeby w ogóle próbować spożywania alkoholu, do tego, żeby ten alkohol się pojawiał, żeby korzystać z tego. Natomiast takim głównym źródłem uzależniania się to jest to, że osoba odkrywa, że alkohol pomaga mu w pewnych stanach wewnętrznych, tak? Czyli pije ma motywację wewnętrzną do sięgania po używkę. I tutaj jeśli chodzi o motywację wewnętrzną, to wyróżniamy, dlaczego pijemy? No dlatego, że osoba odkrywa, że alkohol sprzyja zmianie sposobu myślenia na swój temat oraz sprzyja, pomaga w pewnych nieprzyjemnych stanach emocjonalnych. Ja tu trochę to rozpisałam na tablicy, natomiast na tym bym się chciała właśnie na tych motywacjach wewnętrznych skupić. Tak jak wspomniałam, ze względu na to, że to sprzyja rozwojowi uzależnienia i sprzyja powstawaniu, umacnianiu się mechanizmów uzależnienia u danej osoby. I tutaj podzieliłam to właśnie na tą motywację wewnętrzną, czyli na zmianę, chęć zmiany sposobu myślenia na swój temat. Napisałam to, to jest chęć zmiany, dochodzi do zmiany w momencie, kiedy sięgamy po alkohol, dochodzi do błyskawicznej zmiany w systemie ja, tak to się w psychologii nazywa, czyli w zmianie tożsamości osobowości. Osoba, która na trzeźwo doświadcza niskiego poczucia własnej wartości, jakiegoś dyskomfortu odnośnie własnego ja, myśli o sobie, jestem nieśmiały, jestem słaby, jestem brzydki, jestem gruby. No, wszystko to, co jest związane z naszą wartością, jeżeli to jest zachwiane, to taka osoba pod wpływem alkoholu odkrywa, że w błyskawiczny sposób, w błyskawicznym momencie, w momencie sięgnięcia po kieliszek, 1, 2 wina, staje się kimś innym. Staje się przeciwieństwem, tym przeciwieństwem lepszym, fajniejszym. Czyli nagle pod wpływem dwóch kieliszków znika moja niepewność, nieśmiałość, staje się osobą, często osoby mówią, wszechmocną, pewną siebie, uśmiechniętą, radosną, lubianą, czuję się lubiana, a przede wszystkim chociażby w takim sposobie myślenia o swoim wyglądzie. No, jestem piękna, jestem ładna, wszystko znika, znikają kompleksy. Więc pierwszą taką motywacją do sięgania po alkohol to jest to, żeby nie być sobą, stać się kimś innym pod wpływem używki. Drugim kawałkiem, o którym już wspomniałam, to jest chęć zmiany w systemie emocji, czyli chęć radzenia, odkrycie, że pod wpływem alkoholu w błyskawiczny sposób, no to jest chemia, tak, czyli pod wpływem środka psychoaktywnego, jakim jest alkohol, Moje emocje znikają, może nie do końca, ale doświadczam ulgi. Osoba, która na trzeźwo doświadcza dużo wstydu, dużo lęku, też stresu, na przykład wraca z pracy i jest zestresowany, no to ten kieliszek wina czy lampka whisky pomaga w doświadczaniu ulgi, pomaga w radzeniu sobie z emocjami. Czy pomaga faktycznie? No to o tym zaraz powiem. Natomiast na chwilę na pewno. Alkohol ma działanie, jest środkiem psychoaktywnym, jest chemicznym środkiem, jest narkotykiem legalnym, który ma działanie euforyzujące, ma działanie rozluźniające, ma działanie rozhamowujące. I pod wpływem właśnie tego kieliszka czy dwóch wina doświadczamy w stanach emocjonalnych ulgi, przyjemnego ciepła. Przynajmniej w pierwszych momentach sięgania po alkohol. Przy większej ilości, no to już wiadomo, że przeradza się w różne tam inne stany emocjonalne. Natomiast pierwszy moment to jest ten moment przyjemności. I osoba, jeśli chodzi, właśnie jeszcze to chciałam wspomnieć, że osoba, która na trzeźwo doświadcza przykrych emocji, normalnie co musi zrobić, żeby sobie poradzić z tymi nieprzyjemnymi emocjami, z napięciem, ze wstydem, z lękiem, smutkiem, bądź ze stresem, tak jak wspomniałam, po powrocie z pracy. A mianowicie to, że musi podjąć jakieś działania, czyli na przykład emocje są reakcją na sytuację, tak? Jeżeli mamy dużo napięcia, stresu, no to to, żeby rozładować to, no to musimy podjąć jakieś chociażby rozmowy z drugą osobą, napić się dobrej herbaty, zaopiekować się sobą, pójść na trening, rozładować to, podnieść te endorfiny w jakiś inny, naturalny sposób, sięgnąć po inne naturalne sposoby na to, żeby rozładować, żeby lepiej radzić sobie z tymi emocjami. Natomiast no co, no to wymaga trochę wysiłku, tak? Osoba, która odkrywa, że pod wpływem alkoholu doświadcza ulgi, no to co? No to zamiast po powrocie iść zrobić trening, zdecydowanie woli sięgnąć po ten kieliszek, tak? To jest dużo prostsze, dużo szybsze, po co się wysilać? Co się z nami dzieje? No to, że ta część ja nietrzeźwego, ja to tak zapisałam, to jest ja nietrzeźwe, nazywam to też jasna strona mocy, czyli ta trzeźwa strona mocy i ciemna strona mocy, czyli ja nietrzeźwe, staje się coraz bardziej atrakcyjne. No, przy osobie, która doświadcza niskiego poczucia własnej wartości albo jakieś ma trzeźwe ja zachwiane, ona również doświadcza jakichś różnych nieprzyjemnych stanów emocjonalnych na co dzień.
Tak jak wspomniałam, odkrywa, że pod wpływem używki, pod wpływem alkoholu to wszystko może w błyskawiczny sposób zniknąć. No to nawet patrząc na to, co jest bardziej atrakcyjne, który stan jest bardziej atrakcyjny? No zdecydowanie ten. Czyli bycie pewnym siebie, doświadczanie ulgi, doświadczanie euforii, bycie śmiałym nagle, bycie towarzyskim, tak, w społeczności. Tutaj jestem wycofany, tutaj jestem pewny siebie, jestem towarzyski, jestem duszą towarzystwa, no to to jest bardzo atrakcyjne. Co się z nami dzieje? No, dzieje się mianowicie to, że nasze ja, czyli nasza część osobowości, taka tożsamości, doznaje dwóch osobnych stanów. Mówi się nam, zaczyna się właśnie utrwalać mechanizm rozdwojonego ja. Pod wpływem, im częściej sięgamy po alkohol, na poziomie nieświadomym to się dzieje, tym bardziej i tym częściej chcemy doświadczać tego stanu nietrzeźwego, czyli tej ciemnej strony mocy, dlatego że to jest coraz, no to jest atrakcyjne po prostu. Rozdwojone ja, czyli jest ja trzeźwe i ja nietrzeźwe. Co tu jest ważne w tym wszystkim, to to, że nasz mózg się tego uczy, tak? Nasz umysł nie dość, że pod wpływem środka psychoaktywnego się uzależniamy, czyli nasze neuroprzekaźniki, nasz mózg się uzależnia od danej substancji, to jeszcze uczy się tego, że dużo przyjemniejsze stany doświadczam pod wpływem alkoholu. Trochę to tak jak taki zaczyna się wgrywać wirus w nasz mózg, który zachęca nas i stwarza takie zmiany poznawcze, tak steruje naszymi myślami, żeby coraz częściej doświadczać tego, przechodzić na tą ciemną stronę mocy, ale też, żeby coraz częściej doświadczać ulgi i coraz mniej kontaktować się z tym, co jest trzeźwe. Co się dzieje? Ten wirus, który nazywam, to jest mechanizm iluzji i zaprzeczania. Czyli osoba, żeby doprowadzać się do tego stanu, żeby móc być pod wpływem alkoholu, zaczyna zaprzeczać konsekwencjom tego picia, zaczyna racjonalizować to picie, zaczyna zaprzeczać temu, że ponosi konsekwencje tego sięgania. Widać to? Konsekwencje. O.
Że nie dostrzega tego, że to jest jakby zamazane, iluzja, zaprzeczanie temu, że do czegośkolwiek dochodzi negatywnego pod wpływem alkoholu, no bo też wiadomo, że oprócz tego, że czuję się wszechmocny, pewny siebie, doświadczam ulgi, no to im częściej piję, tym no, różne takie zachowania są, których nie kontroluję. Jestem rozhamowany, często wybucham pod wpływem alkoholu, albo robię różne takie, urywa mi się film, różne takie rzeczy, które później na trzeźwo, jak sobie zaczyna osoba zdawać sprawę, że coś nawyprawiała, to to wcale nie jest przyjemne, tak? Ale to kontaktowanie się z konsekwencjami bycia pod wpływem używki dzieje się na poziomie trzeźwości, czyli to jest znowu tak jak gdyby piętnuje i jak to powiedzieć, no, nasila te niskie poczucie własnej wartości i nasila również te nieprzyjemne emocje. Nasz umysł po to, żeby trudno jest wytrzymać z tym właśnie ja trzeźwym, plus te konsekwencje, nasz umysł generuje znowu falę zaprzeczania. Nasz umysł, no my też, nasza głowa, że no tak, no ale wszyscy piją, no jest okazja, no trzeba. Ale generalnie to ja nie mam problemu, tylko to jest problem mojej pracy, ponieważ ja w tej pracy doświadczam stresu i dlatego potrzebuję się doznać ulgi. Nie dlatego, że tu nabroiłem, że tu jest coś nie tak, albo że im częściej piję, tym jest mi ciężej się zregenerować, tym mam gorszy nastrój, tak? No tutaj ważnym takim elementem jest to, że im częściej sięgamy po alkohol, tym na trzeźwo, to już zaczęłam o tym mówić właśnie, na trzeźwo jest nam coraz gorzej wytrzymać ze swoją jasną stroną mocy. Dlaczego drugi aspekt tego, dlaczego jest nam coraz ciężej wytrzymać, a mianowicie dlatego, że alkohol uzależnia, wpływa na neuroprzekaźniki, na nasz cały układ nerwowy. Alkohol, czyli ten moment, kiedy pijemy, no dobra, doświadczam ulgi, natomiast później mam kaca, czyli obniżenie nastroju przede wszystkim, no ale złe samopoczucie, konsekwencje, zespół abstynencyjny, czyli no, zatrucie po prostu. No, organizm jest za każdym razem, kiedy spożywamy alkohol, to jest trucizna legalna, narkotyk, więc zatruwany jest. Zanim się zregeneruje, no to jest okres kaca plus bałaganu w układzie nerwowym, tak? W neuroprzekaźnikach. To jest za każdym razem wyhamowywanie neuroprzekaźników, natomiast to robi w naszym mózgu bardzo duży bałagan i zanim ten mózg wróci do normalności, wróci do normalnej pracy, nasz układ nerwowy zanim się uspokoi, zanim zacznie normalnie funkcjonować, no to mija dużo, dużo czasu, tak? To nie jest jeden dzień, to jest około tygodnia, no przy dużym piciu, no to Taki podstawowy zespół abstynencyjny to potrafi trwać do 2 tygodni, tak? Ale tam później też są bardzo silne stany, chwiejność nastrojów, tak? Robi bardzo dużą alkohol dezorganizację w naszym systemie emocjonalnym, w naszym układzie nerwowym. I teraz ten drugi aspekt to jest właśnie to, że coraz trudniej i coraz silniejsze doświadczamy nieprzyjemne emocje, coraz częściej na trzeźwo. Czyli osoba, która się uzależnia, to uzależnia, no w tych pierwszych fazach uzależnienia, doświadcza na trzeźwo coraz silniejszych tych stanów lękowych, stanów napięcia, stanów depresyjnych. Alkohol sprzyja rozwojowi depresji, tak? Czyli sprzyja nie pod wpływem alkoholu, ale w momencie właśnie tej regeneracji, pod wpływem tego, że robimy bałagan w naszym układzie nerwowym, no to ta depresja, czyli ten obniżenie stanu emocjonalnego, obniżenie nastroju jest wynikiem spożywania alkoholu, tak? Więc nawet jeżeli osoba miała, to tak jako przykład dam, nawet jeżeli osoba, która zaczęła pić alkohol z powodu właśnie stanów depresyjnych, ponieważ odkryła, że mam smutek, no to doświadczam ulgi pod wpływem alkoholu, taka osoba pomaga sobie tylko doraźnie na moment. Natomiast ze względu na właśnie robienie tego bałaganu w układzie nerwowym, w mózgu, w neuroprzekaźnikach, no, sprzyja to rozwojowi depresji, nasila na trzeźwo stany depresyjne. Tak? Czyli wcale nie pomaga, tylko jeszcze pogarsza stan danej osoby. Ale co się dzieje? Ta osoba nie jest w stanie wytrzymać tego pogarszającego się stanu, zaprzecza temu, że alkohol może nie służyć, ponieważ chce sięgać jak najczęściej po to, ponieważ no to doznaje na chwilę ulgi. No i to się robi takie zaklęte koło, tak? Chcę doświadczać ciemnej strony mocy, jasna strona mocy, czyli ja trzeźwe, moje stany emocjonalne na trzeźwo są coraz mniej do wytrzymania, coraz bardziej nieprzyjemne, więc to się nasila. No i zaczynamy się kręcić, tak? Coraz częściej, coraz mniej przyjemne jest to, coraz bardziej mniej przyjemne jest to, ale jednak nadal jest to alternatywa do tego, tak? To jest i tak ciekawsze, to jest to bardziej atrakcyjne, dlatego tak ciężko jest wyjść z alkoholizmu, ponieważ ten stan jest bardziej atrakcyjny od tego. I tak, jak jedziemy w tej betoniarce i to się nakręca, to tu jest coraz gorzej, natomiast tu jest też coraz mniej przyjemnie, ale jednak ciekawiej niż tu. Dlatego często alkoholicy mówią, ja lubię pić. No lubię pić, nie dajmy na to, bo alkohol jest smaczny, też to słyszę. Natomiast przede wszystkim dlatego, że to ja trzeźwy jest nie do wytrzymania.
To, co jeszcze nie powiedziałam, no jest tak, i mechanizm iluzji zaprzeczania, czyli to właśnie, żeby się nie kontaktować z tym, a wybielać destrukcyjną moc ja nietrzeźwego, czyli tego sięgania po alkohol, to jest pierwsza sprawa. Drugi mechanizm to jest rozdwojone ja, czyli pod wpływem alkoholu odkrywam, że moje ja mogę się stać takim alter ego, tak? Czyli kimś fajnym, kimś przebojowym. I trzeci temat to jest nałogowe regulowanie emocji, czyli mechanizm, który sprzyja temu, żeby nałogowo regulować swoje nieprzyjemne stany emocjonalne, na moment doświadczać ulgi, znaczy na ten okres bycia nietrzeźwym i później z powrotem wracamy do punktu wyjściowego, tak? Czyli do tych nieprzyjemnych emocji. To wcale nie załatwia. To, że na chwilę pijemy sobie tą lampkę czy dwie lampki przysłowiowe wina czy drinka po pracy, to nie rozwiązuje problemów naszych stanów emocjonalnych. To nie załatwia sprawy, że coś jest w pracy nie tak, że ja wracam zestresowany albo że ogromną presję na siebie wywieram w tej pracy i potrzebuję odreagować w domu. To nie rozwiązuje sprawy, tak? Wracamy do punktu wyjścia, do tej samej pracy musimy wyjść i kolejnego dnia znowu jesteśmy zestresowani. A ze względu właśnie na ten bajzel w neuroprzekaźnikach, to staje się coraz bardziej, coraz bardziej intensywne. Taki jeszcze jeden kawałek, o którym chciałam przy tym nałogowym regulowaniu emocji powiedzieć, to są głody alkoholowe. To, nad czym pracujemy z osobami, czyli to, że doświadczamy, im częściej pijemy, czy też to dotyczy innych używek, tak? No bo mózg się uczy tego, że spożywamy daną używkę i że doświadczamy jakiejś ulgi. I jeśli chodzi o głody alkoholowe, no to są takie stany jak głodu, jak nie jemy 2-3 dni, czy tam jeden dzień, no to doświadczamy głodu, czyli rozdrażnienia, jakiegoś dyskomfortu. Przy dłuższej głodówce, no to też mogą być zawroty takiej nagłej głodówce, to są zawroty głowy, jakiś nieprzyjemny stan. Bardzo podobnie jest z głodami alkoholowymi, tak? Czyli dlatego to się nazywa głód, bo to jest głód organizmu danej substancji. I to jest substancji właśnie alkoholu, środka psychoaktywnego, która objawia się najpierw na poziomie nieświadomym poprzez w snach, w jakimś rozdrażnieniu, tak? Później coraz bardziej świadomie dochodzi do naszej poznawczej sfery w myślach, że ale mam ochotę się napić, ale mam ochotę iść na imprezę, ale bym się spotkał z kimś, oczywiście z kimś, kto też spożywa alkohol, nie jest to tak, że... I kieruje nas do tego to rosnące napięcie, rosnące, to się nawet tak okazuje, że ten głód rośnie. To rosnące napięcie powoduje, że już w pewnym momencie nie jesteśmy w stanie wytrzymać i sięgamy po alkohol, tak?
Na początku dzieje się to na poziomie nieświadomym. W ogóle nie wiemy, że to, że w tygodniu czujemy jakieś różne rozdrażnienie, ssanie w żołądku, motylki w brzuchu, jakieś takie pobudzenie dziwne, że to jest związane z moim piciem alkoholu. Bardziej przypisujemy to pracy, przypisujemy to, coś się ze mną dzieje, jakoś tak się dziwnie podniecony jestem, dziwnie się czuję. Natomiast to są głody. To jest to, że na przykład przy weekendowym, cotygodniowym piciu, to w tygodniu najpierw jest picie, później kac, później regeneracja 2-3 dni, taki obniżony nastrój, później zaczyna rosnąć głód, czyli czwartek, piątek, no tak przysłowiowo na tydzień to podzieliłam, ale czwartek, piątek już zaczynamy doświadczać takiego dziwnego stanu, czegoś mi brak. Czego mi brak? No używki po prostu, najprościej. No więc tak, i to są głody alkoholowe. Głody alkoholowe, nad którymi w ogóle praca nad głodami alkoholowymi to jest podstawa pracy z alkoholikami, z osobami uzależnionymi, tego, żeby jak najlepiej rozpoznawać je, żeby właśnie zatrzymywać na takich wstępnych etapach, żeby nie sięgnąć po ten alkohol. Okej, no jeśli chodzi o te mechanizmy, no to to są iluzje, zaprzeczania, rozdwojone ja, nałogowe regulowanie emocji. Chyba tyle, jeśli chodzi o to. Mam nadzieję, że trochę Wam tak myślę, czy jeszcze coś mogłabym dodać. Ale tak chciałam w skrócie i syntetycznie troszkę o tym powiedzieć, dlaczego się uzależniamy, dlaczego jest tak trudno. Uzależniamy się dlatego, że to jest tak bardzo atrakcyjne dla naszego ja, dla naszej tożsamości, dlatego, że tak atrakcyjne jest dla doświadczenia ulgi, dlatego, żeby było przyjemnie. I trzeci temat, dlaczego się uzależniamy? Dlatego, żeby nie doświadczać tego wszystkiego, jeśli chodzi o trzeźwość, tak? O to ja takie bazowe, o to ja, z czym wychodzę z mojego domu rodzinnego często. O to ja, które na przykład nie radzi sobie w sytuacjach społecznych, wśród rówieśników. Popatrzcie, jakie to jest atrakcyjne. Nagle iść wśród znajomych i nie czuć wstydu, nie czuć niskiego poczucia własnej wartości. Nagle jestem pewny siebie, jestem przebojowy. Co ciekawe, jeszcze dodam, że tutaj nie tylko niskie poczucie wartości jest takim kawałkiem, który już o tym wspomniałam, ale po który sięgamy, ale też takie poczucie bycia wyjątkowym, które często właśnie uczymy się tego w dzieciństwie, natomiast jestem wyjątkowy, jestem tym numerem jeden, jestem na podium. Bardzo często spotykam się właśnie z pacjentami, którzy w dzieciństwie zawsze byli piątkowi, szóstkowi, którzy mieli ogromną presję na siebie, zawsze musieli być najlepsi, tak? Takie osoby bardzo doświadczają dużego napięcia, dużego lęku przed byciem na drugim miejscu, byciem mniej widzianym i takie osoby też sięgają. To nie jest tylko niskie poczucie, ale poczucie wyjątkowości też sprzyja temu, żeby sięgać po używkę. Żeby być może nasilać tą wyjątkowość, ale przede wszystkim u takich osób ważnym elementem jest to, żeby nie czuć napięcia ogromnego, jakie generuje to bycie wyjątkowym i lęk przed tym, że mogę być na drugim miejscu. To jako taką ciekawostkę dodałam. Okej, słuchajcie, dlaczego tak trudno jest z tego wyjść? Tak jak wspomniałam, że zaczynamy się kręcić w cyklach. I im częściej sięgamy po alkohol, tym to się nasila. To jest, nasilają się głody, tym nawykowo zaczyna nasz mózg chcieć tej substancji, to coraz częściej chcemy doświadczyć tego stanu, ten stan się staje coraz mniej przyjemny. Dlatego osoby, które przychodzą na terapię, przychodzą już chcą się leczyć, to są często osoby, które po pierwsze doświadczają jakiejś konsekwencji w życiu codziennym, oby tylko konsekwencji, a nie już dna, i które mówią, no na trzeźwo nie jestem w stanie ze sobą wysiedzieć, nie radzę sobie z tym, no próbuję, robię miesiąc przerwy, robię 2 miesiące, wytrzymuję, natomiast to, co się ze mną dzieje, to jest ciągła walka na trzeźwo. To jest takie spięcie i po prostu nie mogę. Jest dobrze, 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 załamuję się i płynę, tak? Dlatego ciężko jest wyjść, ponieważ no, nasz mózg, nasz organizm, nasz układ nerwowy uzależnia się od substancji, plus nasza sfera poznawcza, czyli sposób myślenia uzależnia się od substancji, plus nasze emocje. To wszystko wpływa na to, że jest bardzo ciężko wyjść z alkoholizmu, ale też z narkomanii, z innych używek, bo jeśli chodzi o inne używki, narkotyki, środki psychoaktywne, leki, te wszystkie mechanizmy działają tak samo. Ja to podałam na przykładzie alkoholu, ale wiadomo, że na przykład Xanax, leki psychoaktywne pomagają w nałogowym regulowaniu emocji, które są bardzo, które też uzależniają. Też osoba zaczyna iluzje i zaprzeczenia sobie robić, że ten Xanax mi, czy tam jakiś lek psychoaktywny, że on mi szkodzi, tak? Nie, bo tak atrakcyjna jest ta ulga pod wpływem przysłowiowego no tak Xanaxu, tak przyjemne to jest, że nie ma ochoty z tego rezygnować. Nie chcę z tego rezygnować. Bardzo trudno jest z tego rezygnować, nawet jak próbuję. Okej. Chciałabym, tak chyba na tym zakończę. Jeżeli Was zaciekawiło, Ciebie zaciekawił ten mój krótki wykład na temat iluzji zaprzeczania, mechanizmów uzależnienia, chciałabym, jeżeli rozpoznajesz u siebie jakiś problem uzależnienia bądź masz osobę bliską, chciałabym zaprosić Cię albo kogoś bliskiego do pracy nad sobą, do tego, żeby się nie poddawać i sięgnąć po pomoc, do tego, bo praca nad właśnie uzależnieniem polega w pierwszym kontakcie nad pracą nad tymi trzema mechanizmami, nad pomocą osobom w wychodzeniu z tego, w rozpoznawaniu tego wszystkiego i w sposobach radzenia sobie z tym. Do tego są różnego rodzaju techniki, narzędzia, rozmowa, wsparcie grupy. I to, co ja robię jako psychoterapeutka, terapeuta uzależnień, to prowadzę teraz nabór do grupy online dla osób uzależnionych, takiej grupy wstępnej, czyli jeżeli chciałbyś, chciałabyś rozpocząć jakąś pracę, zastanawiasz się nad tym, czy jesteś uzależniona, rozpocząć pracę nad sobą, to serdecznie zapraszam Ciebie do kontaktu ze mną, ponieważ prowadzę takie grupy online, grupy wstępne, to jest 10 do 12 spotkań, w trakcie których oswajasz się z mówieniem o swoim problemie, poznajesz też inne osoby, które borykają się z problemem uzależnienia, ale też na tej grupie wstępnej pracujemy nad właśnie mechanizmami uzależnienia, nad rozpoznawaniem swojego uzależnienia, nad motywacją do trzeźwienia, nad tym, żeby powoli zbliżać się do tego, takiej decyzji, że chcę trzeźwieć, tak? Albo podjąć tą decyzję w trakcie tych spotkań. Więc jeżeli byłabyś zainteresowana, byłbyś zainteresowany, to serdecznie Cię zapraszam. Zapraszam do kontaktu. Też prowadzę indywidualną terapię dla osób uzależnionych, też dla dorosłych dzieci alkoholików, czyli dla osób, które wychowały się w rodzinach alkoholowych, w rodzinach dysfunkcyjnych. Prowadzę grupy. Też pomagam osobom w kryzysie, więc serdecznie zapraszam. Jeżeli Cię to zaciekawiło, co powiedziałam, jeżeli masz jakieś pytania też, to też zapraszam na Messenger do kontaktu, też do ośrodka, którego prowadzę, ośrodek psychoterapii Metyda. Jestem na Facebooku, więc serdecznie zapraszam. Życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia w kolejnych moich nagraniach. Dobrego, dzięki.